A to co? Jak można się tak spóźnić? Osiemnaście i pół minuty?
Wiem, wiem, zawiniłem. Bardzo pana przepraszam za to spóźnienie.
Spóźnienie? Ja sądzę, że to porządne spóźnienie. Proszę tu do mnie.
Bardzo pana przepraszam. Przyrzekam, więcej się to nie powtórzy.
Wszystko to bardzo pięknie. Muszę jednak oświadczyć panu, że wcale nie myślę dłużej znosić czegoś podobnego. Dlatego... Dlatego podwyższam panu pensję. Życzę ci wesołych świąt. Pragnę, aby tegoroczne święta wynagrodziły ci wszystkie te, które tu ze mną spędziłeś. Dołożę wszelkich starań, aby pomóc twojej rodzinie. Omówimy to po południu przy szklance grogu. A teraz rozpal w kominku i nie żałuj węgla.
Siadła Maryja już bez sił i na Józefa czeka. W dłoniach ukryła świętą twarz, między palcami w łzach ścieka. Nikt nie chce przyjąć matki tej, co miast srebrników uboga. Zapłatę za matkę dar niesie ludziom samego Boga. O ludzie Gdzie wasze serca są? Czemu chciwością zamkniętej przed przyjściem Boga drżą? A matka znużona siedzi wciąż i czeka, ciągle czeka, czy się otworzą przed nią drzwi, a może serce człowieka.
Kończymy dzisiejszy program przygotowany przez uczniów naszej szkoły w przekonaniu, że skłonił on Państwa do zastanowienia się nad prawdziwymi wartościami, którymi człowiek powinien kierować się w życiu. A na zakończenie powtórzę za Manem Quintinem. Niech nam Bóg błogosławi każdemu z nas.
Karolina Stawiarska, Kamila Stawiarska, Urszula Sałańska i Ola Woźniak.
Główny bohater Scrooge.
Karolina Fabisiak.
Narzeczona Scrooge'a z lat młodości, a zarazem solistka z chóru.
Dominika Sobiegaj.
Jej mąż.
Bartek Czaplicki.
Ich dzieci oraz przyjaciele Scrooge'a z dzieciństwa.
Julka Zajać, Basia Walczak i Adam Sierszuła.
Fred, siostrzeniec Scrooge'a.
Tomek Słatek.
Żona Freda.
Kasia Hawa.
Pan Kretacz, pracownik Scrooge'a.
Szymon Czapliński.
Jego żona, pani Trepicz.
Ania Pieciuń.
Córka państwa Trepicz oraz solistka z chóru.
Urszula Sałańska.
Panowie z Towarzystwa Dobroczynnego.
Paulina Sak, Magda Wiśniew, Wiśniewska, Kamil Wilk i Bartek Czaplicki.
Ska. Duch Marleya, wspólnika Scrooge'a oraz duch przyszłości.
Ola Machnikowska.
Duch przeszłości.
Marlena Janczyk.
Duch tegorocznych świąt Bożego Narodzenia.
Asia Goliszewska.
Trzy zjawy.
Agnieszka Machnikowska, Zuzanna Dziurna i Adrianna Dziurna.
Soliści chóru.
Emilka Rzewuska, Justyna Paterka, Urszula Sałańska i Dominika Sodyka.
Chór.
Uczniowie Zespołu Szkół Baniosze:
Obsługa techniczna.
Maciek Tomasik, Kamil Wilk. Proszę Państwa, opracowanie słowne pani Monika Walczak.
Opracowanie muzyczne.
Obsługa nagłośnienia i efektów świetlnych pan Robert Michota.
Opracowanie muzyczne.
Dariusz I za dekorację bardzo dziękuję pani Iwonie Taran-Borsuk, pani Iwonie, Iwonie Szymańskiej i pani Marii Retmaniuk.
Pani Katarzynie Koziel.
Ślicznie dziękujemy Państwu za uwagę.
Moi drodzy, będę tutaj stał po środku, bo inaczej ten przewód mi nie pozwala, ale powiem tutaj, chyba będę wyrazicielem wszystkich Państwa, że jesteśmy pod wielkim wrażeniem Waszego przedstawienia. To była wspaniała gra aktorska, to była wspaniały wokal, to była piękna scenografia. Ja wiem, że za tym się kryją wiele tygodni, wiele godzin pracy i za to chciałem w tym miejscu Wam serdecznie podziękować. Byliście wspaniali.
Moi drodzy, swoim przedstawieniem wprowadziliście nas w klimat, atmosferę świąt Bożego Narodzenia, świąt wyjątkowych. I myślę, że tutaj doskonale raz, że oglądaliśmy to z wielkim, z wielką uwagą, ale przede wszystkim chciałbym, żeby te wartości, o których było wspomniane na końcu, pozostały w waszych sercach, w naszych sercach i obyśmy się tymi wartościami kierowali w codziennym życiu. Dziękuję bardzo. Wielkie moje uznania również dla kadry pedagogicznej, dla pana dyrektora Dariusza Sławka, dla pani Moniki Walczak. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za codzienną pracę, systematyczną pracę i pragnę serdecznie Państwa poinformować, że szkoła w Baniosze była ostatnio oceniana przez nadzór pedagogiczny Kuratorium Mazowieckiego i ta ocena jest bardzo wysoka, jedna z najwyższych w województwie mazowieckim. Jest to dla nas wielka duma. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zbliża się czas wyjątkowy, czas Świąt Bożego Narodzenia. Jest to okres szczególnie ważny dla nas, każdego z nas, bowiem ogarnia nas atmosfera miłości, radości i oczekiwania. Z tej okazji chcielibyśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Państwu, Państwa bliskim i gościom zgromadzonym przy wigilijnej wieczerzy życzymy radosnego przeżywania świąt Bożego Narodzenia w zdrowiu, radości i ciepłej rodzinnej atmosferze.
Niech w te dni w Waszych domach panuje miłość i pokój, a rozbudzona w noc Narodzenia Pańskiego nadzieja czyni dobrym i pomyślnym dla wszystkich nadchodzący nowy rok, aby był on czasem stabilizacji i realizacji osobistych, zawodowych, społecznych zamierzeń. Dziękuję Państwu bardzo.